Wprost z synagogi udał się z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. A teściowa Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł, wziął teściową za rękę i podniósł. Wtedy gorączka ustąpiła, a ona usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce już zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. Całe miasto zgromadziło się u drzwi. Uzdrowił wielu, których nękały rozmaite choroby, i wyrzucił wiele demonów, lecz nie pozwalał demonom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, jeszcze przed świtem, wstał i wyszedł na miejsce odludne i tam się modlił. A Szymon i ci, którzy z nim byli, poszli go szukać. Kiedy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. A on im odpowiedział: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam nauczał, po to bowiem wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając demony. Trzy główne słowa, które mi się nasuwają podczas rozważania tej Ewangelii. Po pierwsze, zaufanie. Uczniowie od razu mówią Jezusowi o tym, że w domu, do którego mają za chwilę się udać, przebywa chora kobieta. Ufają w to, że jest w stanie dokonać cudu, że może ją uzdrowić. Nie szukają innego miejsca. Idą pomimo tego, że ta kobieta choruje, bo wierzą w moc Jezusa. I tak się dzieje. Jezus uzdrawia kobietę, a ona wstaje i po prostu usługuje im, oddając w ten sposób chwałę Panu Bogu. Ona się nie zastanawia nad tym, co się stało, dlaczego. Ona wierzy w moc Jezusa. Ufa, że właśnie przez Niego została uzdrowiona. Tak samo inni, którzy przychodzą do Niego. Ufają, że jest w stanie dokonać cudu w ich życiu. I staje się Jezus ich najlepszym lekarzem.
W drugiej części spotkanie. Jak Jezus rozpoczyna swój dzień? Wstaje, udaje się na miejsce pustynne, aby się modlić. Swój dzień zaczyna od spotkania z Ojcem. Oddaje Mu to wszystko, co ma się wydarzyć i wsłuchuje się w Jego głos. To daje Mu siłę. Pewnie po ludzku był zmęczony. Działo się tak dużo w jego życiu. A mimo to znajduje czas dla Pana Boga. I tu chciałabym się podzielić takim osobistym doświadczeniem. Kiedyś modliłam się tylko wieczorami. Rano znak krzyża i takie przekonanie, że natłok codziennych obowiązków, tego, co się ma za chwilę wydarzyć, po prostu nie pozwala mi na to, aby spotkać się z Panem Bogiem, aby usiąść do modlitwy. Dopiero świadectwo pewnej osoby, która mówiła o tym, jaką siłę daje jej poranna modlitwa, sprawiło, że pomyślałam, spróbuję. Może i ja dam radę. Na początku nie było łatwo. Wydawało mi się wręcz, że po prostu mnie to pokona, że nie jestem w stanie wstać i od razu zacząć się modlić. A w tej chwili nie wyobrażam sobie tego, że mogę inaczej rozpocząć dzień. Bo zaczynam go najpiękniej, jak tylko mogę. Od spotkania z Panem Bogiem. I każdy dzień to dla mnie takie nowe życie, nowe, piękne życie. Jezus jest ze mną każdego dnia. Wieczorem dziękuję Mu za to wszystko, co się wydarzyło. A wtedy, kiedy coś się takiego dzieje, że nie jestem w stanie pomodlić się z rana, to widzę to, że w moje życie od razu wkrada się chaos, że coś nie dzieje się tak, jak powinno. I od razu wiem dlaczego. Poranna modlitwa jest dla mnie siłą. Siłą na cały dzień. W trzeciej części to oddanie. Jezus doskonale wie, do czego został powołany. Wsłuchuje się w głos swojego Ojca i wypełnia Jego wolę. Mówi do uczniów, którzy przychodzą do Niego: pójdźmy gdzie indziej, abym i tam mógł nauczać. I ważne słowa, bo na to wyszedłem. Jezus doskonale wie, do czego powołał go Ojciec. Chce iść, nauczać i czynić cuda.
Zaufajmy Panu Bogu. Codziennie wyruszajmy po to, aby szukać swojej pustyni, aby spotkać się z Panem Bogiem i w takim oddaniu wypełniać Jego wolę. Wypełnić to, do czego nas powołał. A jeżeli nawet w naszym życiu podczas tej wędrówki pojawią się kryzysy, zwątpienia, cierpienie czy choroba, to nie zapominajmy o tym, że mamy najlepszego lekarza, dla którego nie ma nic niemożliwego.